Koniec czerwca to czas wyczekiwany przez wszystkich uczniów. Zamknięcie książek, pożegnanie ze szkołą i przez 2 miesiące nic, tylko beztroski wypoczynek. Sprawdziliśmy, jak wyglądało zakończenie roku szkolnego w Zespole Kształcenia Podstawowego i Gimnazjalnego w Kolbudach, a także w Zespole Kształcenia i Wychowania w Bielkówku.
Pewien etap w ich niedługim życiu, długi etap w tym niedługim życiu, no zamknął się dzisiaj. Niech robią wszystko, by byli lepsi od nas, bo taka powinna być kolej rzeczy. Nie wyobrażam sobie, by gorzej wykształceni, gorzej przygotowani, mniej odporni na otaczającą rzeczywistość przejmowali kiedyś pałeczkę nie tylko w tej gminie, w ogóle w życiu, w województwie, w Polsce, wszędzie. A więc trzymamy za nich wszystkich kciuki, jesteśmy z nich bardzo dumni. Mieli dobre wyniki w nauce, to był w ogóle dla nich dobry rok. Mam nadzieję, że kolejne lata już w innych szkołach, poza gminą Kolbudy, będą równie udane, czego naprawdę im w imieniu wszystkich władz i ich najbliższych życzymy.
Ostatni dzień w roku szkolnym jest ważny nie tylko dla uczniów. Dzięki nauczycielom i ich wkładowi w edukację swoich podopiecznych, ci odnoszą duże sukcesy.
Dzień ważny dla całego zespołu kształcenia podstawowego i gimnazjalnego w Kolbudach. Zakończenie roku szkolnego i edukacji trzyletniej dla gimnazjalistów klas trzecich. 117 absolwentów w tym roku, wiele wyróżnień, nagród, prymus szkoły, tu muszę się pochwalić, Weronika Haliniarz, średnia 6,0, wiele konkursów, nagród, więc sukces zasłużony.
Czego więc życzyć absolwentom, a także ich młodszym kolegom?
Aby absolwenci nasi dostali się do wymarzonych szkół ponadgimnazjalnych i w tym okresie już wakacyjnym przede wszystkim wypoczynku, zdrowych, spokojnych wakacji, bezpiecznych przede wszystkim, no i powrotu we wrześniu do szkoły.
Oby przez wakacje każdy uczeń naładował akumulatory, bo po nich kolejne 10 miesięcy dydaktycznego maratonu. Zobacz również letnie atrakcje w gminie Kolbudy, a także smak Indii w Kowalach, otwarcie restauracji Ganesh. Oglądaj nas na Facebooku na www.polnocnatv i nie zapomnij subskrybować kanału.